Zwierzę było źle ogłuszone, było za słabe napięcie prądu, było źle nakłute, nie wykrwawiło się w odpowiedni sposób i żywcem w pełni świadome zostało wrzucone do oparzalnika z gotującą się wodą.
Ja bardzo przepraszam, tak to nie było do końca. Wie pan, ja bym, ja bym do, do tej chwili polemizował z tym. Naprawdę, proszę mi wierzyć. Proszę mi wierzyć. Proszę mi wierzyć. Myśmy nawet nagrywali taśmę specjalnie.
Czy animalsi sfałszowali to nagranie zrobione w rzeźni w Żelistrzewie niedaleko Trójmiasta? Czy zdjęcia i dźwięki są zmanipulowane?
Dlaczego sześć miesięcy?
Włodzimierz Przewoski, wojewódzki inspektor weterynarii z Gdańska, kwestionuje autentyczność filmu.
To też nie dało Sześć miesięcy czekano.
Czy pan miał jakieś wątpliwości, że tam mogła być jakaś manipulacja?
Nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie miał takich wątpliwości.
Wątpliwości, czy film jest manipulacją, czy manipulacją nie jest, zostały rozstrzygnięte. Wyjaśniono je podczas procesu przed sądem, o tym jednak później. Profesor Elżanowski z Polskiej Akademii Nauk od wielu lat analizuje pracę polskich urzędów weterynarii. Najwięcej zastrzeżeń ma do pracy urzędników z województwa pomorskiego. Rzeźnia w Żelistrzewie. Prawidłowo ubite zwierzę, zanim trafi do oparzalnika, najpierw musi być ogłuszone prądem. Chodzi o to, aby straciło świadomość i nie odczuwało bólu. Potem spuszcza się z niego krew.
Zwierzę było źle ogłuszone i żywcem w pełni świadome zostało wrzucone do oparzalnika z gotującą się wodą.
Ja bardzo przepraszam, tak to nie było do końca. Wie pan, ja bym, ja bym do, do tej chwili polemizował z tym. Naprawdę, proszę mi wierzyć.
Prokuratura z urzędu wszczęła śledztwo, przesłuchała wszystkich świadków i przesłuchała również inspekcję weterynaryjną, w tym wojewódzkiego lekarza weterynarii.
Myśmy nawet nagrywali taśmę specjalnie. Nagrywaliśmy w tym miejscu taśmę.
Doktor Przewoski robi własny film. Nagrywa film Animalsów i przemontowuje go. Swój film pokazuje przebywającym wówczas w Polsce inspektorom unijnym.
Tylko normalnie rzuciliśmy pewne zmiany, żeśmy zrobili, no nie będę mówił jakie.
W tym filmie, tak?
W naszym filmie, tak. I nie byli w stanie stwierdzić, który z tych filmów jest normalnie prawidłowy.
Ale to po co się bawiliście w takie rzeczy?
Bo chcieliśmy, proszę pana, znać prawdę do końca. My w odróżnieniu od, od innych dążyliśmy cały czas do prawdy, proszę pana.
Panie redaktorze, to jest pan doktor Włodzimierz Przewoski, jest urzędnikiem państwowym, który w prokuraturze okręgowej w Słupsku kłamał w żywe oczy, że świnia wyrywająca się z oparzelnika była martwa.
Materiał był dobrze nagrany, głos był dobrze, dobrze nagrany, a ruchy pyska zwierzęcia były synchronizowane z głosem cierpiącej świni.
W protokole zeznań doktora Przewoskiego czytamy: dowodem na to, że świnia znajdująca się w oparzalniku nie żyje, jest to, że nie otwiera pyska. Natomiast kwik nagrany na taśmie magnetofonowej pochodzi od innego zwierzęcia.
Na tamtym etapie poznania sprawy mogło istnieć taka możliwość i taka interpretacja.
Doktor zeznaje: świnia zabijana, a wiem to z mojej praktyki, inaczej kwiczy. Ma inne natężenie kwiku niż ta świnia, która znajduje się w oparzalniku. Film bada biegły sądowy i kilku ekspertów, naukowców.
Bo opinie wszystkich innych ekspertów były całkowicie, całkowicie jednoznaczne. Jest to świnia, która się wyrywa, wyrywa z oparzalnika. Jest to no po prostu tak, tak nieetyczne, tak nieetyczne takie zeznanie urzędnika państwowego w prokuraturze, jak to sobie można tylko wyobrazić. Ja jestem, ja jestem oburzony tym.
Wątpliwości, proszę pana.
No pan mówi tutaj w formie zdań twierdzących.
Wątpliwości, proszę pana. Cały czas wątpliwości. W prokuraturze pan nie ma możliwości stwierdzenia innych zdań, także proszę inaczej tak nie mówić. To były wątpliwości.
W zeznaniach doktora Przewoskiego nie ma ani jednego słowa wątpliwości. Wypowiada zdania jednoznaczne, jasne i twierdzące. Przesłuchującemu prokuratorowi po projekcji nagrania doktor mówi: nie stwierdzam żadnych nieprawidłowości związanych w szczególności z samym ogłuszeniem świń i ich wykrwawieniem. Procedura jest zachowana zgodnie z dyrektywami Unii Europejskiej.